To wola jest matką czynu i rzeczywistości, a człowiek modlący się jest człowiekiem pragnienia. Prosta codzienność, w której Bóg wszystko widzi, to świętość.
Świętość to ręce złożone do codziennej modlitwy.
Świętość to przychylność dziecka zjednana mu okazaną troskliwością.
Świętość to umiejętność zauważenia zapłakanego serca.
Świętość to walka o wartości ponadczasowe.
Bo świętość nie jest czymś nadzwyczajnym. Świętość to najpiękniejsza normalność, jaką może osiągnąć człowiek, który przyjmie świadomie prostego życia dar.
To umysł czysty i prosty, który wie, że
Wszystko w ręku Boga. Teraz jest wasz czas.